Donald Tusk, Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz oraz Włodzimierz Czarzasty widzą, że ich czas się kończy. Widzą, że przedwcześnie ten rząd po prostu ma tak słabe notowania, jakich chyba żaden wcześniej nie miał. I tu nie chodzi bezpośrednio tylko o poparcie społeczne, które jest bardzo marne. Tu chodzi o to, że ten rząd nie ma nic Polakom do zaoferowania. Oni widzą, że mają coraz trudniejszą sytuację, jeżeli chodzi o działalność polityczną i ofertę dla Polaków i zaczynają podejmować decyzje bardzo szkodliwe dla Polski. Niemal z każdym miesiącem, dosłownie niemal z każdym miesiącem można powiedzieć, że ten rząd, obecny rząd pod kierownictwem Donalda Tuska pogrąża Polskę. Naprawdę oni pogrążają nasz kraj w chaosie, w zastopowaniu rozwoju. Nie mają pomysłu, muszą wykorzystywać biznesmenów do tego, żeby szukali im rozwiązań. Zwiększają deficyt budżetowy, niszczą służbę zdrowia. Ja wiem, że być może ktoś powie, a Żygadło, ty przesadzasz tutaj na tym kanale, ty tutaj siejesz propagandę, ale popatrzmy na pewne rzeczy chłodnym okiem w ten niedzielny poranek, w tę niedzielę, w tym niedzielnym komentarzu. Zapraszam na niego. Zostańcie proszę do samego końca, dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Subskrypcje są najlepszym elementem rozwoju tego kanału. Jeżeli możecie, wspierajcie nas poprzez subskrypcję, niech się ten kanał rozrasta. A jeżeli nie dla samej idei, to dajcie suba na złość Tuskowi, Hołowni, Kosiniakowi, Kamyszowi i Czarzastemu. O zgrozo, być może Włodzimierz Czarzasty będzie marszałkiem Sejmu od listopada. Podobno tak będzie. W roku 2025 minęło już tyle lat, zobaczcie, 30 lat od obalenia komunizmu, a postkomunista może wrócić na fotel marszałka Sejmu. Postkomunista, który kiedy trwały negocjacje Okrągłego Stołu, był po drugiej stronie, nie po stronie demokratycznej, opozycyjnej, ale po stronie koalicji rządzącej. Zobaczcie, jaki chichot losu, jaka historia, kto do tego doprowadził, ano doprowadził do tego między innymi Donald Tusk, bratając się z takimi ludźmi, doprowadziły do tego media trzeciej RP, które promowały takich ludzi, nie rozliczyły ich, nie było grubej kreski. Ja zawsze od początku byłem zwolennikiem grubej kreski. Byłeś członkiem, uczestnikiem czegoś, co było ewidentnym reżimem, powinieneś mieć 3 razy bardziej pod górkę, jeżeli chodzi o działalność polityczną w trzeciej RP w wolnej Polsce, ale tak nie było. No dobra, bo odbiegam od tematu, który chciałem wam poruszyć. Dlaczego ja uważam, że oni widzą, że ich czas się kończy? Cała ta ekipa rządząca, liderzy obecnej koalicji rządzącej, ponieważ wprowadzają projekty, które są absolutnie złe, absurdalne, ale mają wywołać poczucie, że państwo zrobiło coś dobrego.
Jednym z takich projektów jest przegłosowane w ubiegłym tygodniu przegłosowany projekt dotyczący obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Z natury popieram obniżki podatków, w tym obniżki podatków dla przedsiębiorców. Natomiast w przypadku tej składki zdrowotnej mamy sytuację, w której służba zdrowia, która jest tak bardzo niedofinansowana, jest w tak złej sytuacji, jest tak źle zarządzana przez minister zdrowia Izabelę Leszczynę, ta służba zdrowia poprzez obniżenie składki zdrowotnej utraci wpływy w postaci nawet 5 miliardów złotych rocznie. To jest ogromna kwota, biorąc pod uwagę potrzeby szpitali. Minister finansów Andrzej Domański mówi, że skądś te pieniądze się znajdą. One gdzieś będą, włożymy. Jeżeli tak jest, to dlaczego do tej pory tego nie zrobił? Dlaczego do tej pory NFZ ma problemy? Kilka tygodni temu, mamy przecież kwiecień, robiłem rozmowę z byłą minister zdrowia Katarzyną Sójką, która mi mówi, nie ma budżetu dla Narodowego Funduszu Zdrowia na rok 2025 zatwierdzonego. Sytuacja w służbie zdrowia jest katastrofalna. Oni obniżają składkę zdrowotną. Po co? No czymś należy zmobilizować ludzi. Trzeba tym ludziom coś dać, bo nie daliśmy im praktycznie nic. No to uderzmy w służbę zdrowia, obniżając podatki dla przedsiębiorców. I naprawdę bym się z tego cieszył, gdyby nie to, że budzi to dziś moje wielkie obawy. I mało tego, to budzi nawet obawy polityków PiSu, którzy głosowali przeciwko obniżeniu składki zdrowotnej, Lewicy, no Lewica zawsze była za wysoką składką zdrowotną, to jest akurat rzecz normalna, i Konfederacji. Zobaczcie, moi drodzy, nawet politycy Konfederacji, którzy powinni rękami i nogami podpisywać się pod projektami obniżającymi podatki, w tym głosowaniu nie głosowali z Donaldem Tuskiem, z koalicją rządzącą, tylko głosowali wstrzymując się od głosu. Nie chcieli być ani za, ani przeciw. Nawet politycy Konfederacji widzą, że ten projekt na dziś wrzucany jest projektem nieodpowiedzialnym. Rośnie zadłużenie państwa. W roku 2025 mamy najwyższy deficyt w historii trzeciej RP, najwyższe zadłużenie. Minister finansów nie ma na to odpowiedzi. Donald Tusk obiecywał Radę Fiskalną. Ona chyba coś tam była powoływana. Nie wiem, jak to się skończyło, bo w sumie już przestał o tym mówić. Ale miała być Rada Fiskalna, która będzie dbała o to, żeby państwo się nie zadłużało. Zadłużamy się. A dodatkowo po pierwszym kwartale roku 2025 mamy mniejsze wpływy i dochody państwa niż zakładał minister finansów w roku ubiegłym na pierwszy kwartał. Dochody państwa maleją, wpływy z VAT maleją. Jak mówi szefowa Związku KAS, związku zawodowego największego działającego w KAS, po prostu jest wielkie rozluźnienie w służbach.
Nie ma pomysłu, jak ten VAT uszczelniać i ten VAT będzie pewnie, ta luka VAT-owska będzie rosnąć. No to wszystko wygląda fatalnie. Rząd nie ma żadnego pomysłu, jak negocjować ze Stanami Zjednoczonymi, no bo my jesteśmy teraz w Unii, my nie mamy co bezpośrednio nawet jechać do Stanów Zjednoczonych, żeby negocjować cła. Ktoś powie, ach, my mamy mały procent wymiany handlowej ze Stanami Zjednoczonymi, ale według tego, co sam premier Donald Tusk zatweetował, no to 0,4% PKB, które miałoby być pomniejszone, jeżeli chodzi o te cła nałożone przez USA, to jest 10 miliardów złotych. Czy nas na to stać? Czy polskie firmy na to stać? Nie ma tutaj odpowiedzi żadnej ze strony Donalda Tuska, ze strony Unii Europejskiej. Chaos prawny w Polsce. Ludzie mają coraz bardziej dość rozliczeń. Ludzie mają dość tego, jak wygląda poziom życia w Polsce. Paliwo miało być tańsze, paliwo jest drogie. Wszystko po prostu im się nie udało. Nic im się konkretnego nie udało. Dziwić się, że Rafał Trzaskowski ma zaledwie 32% poparcia tak wielkiej, szerokiej ekipy rządzącej? Dziwić się, że koalicja rządząca traci poparcie systematycznie? Sama Koalicja Obywatelska, poparcie nieco powyżej 30%. Uważam, że w realnych wyborach mogliby nawet nie dobić do 30%. Koalicjanci mogą nie wejść do Sejmu, czyli Trzecia Droga i Lewica, czyli pewnie skończą na listach Koalicji Obywatelskiej. Nie ma pomysłu, nie ma niczego, więc płynąc rozpaczliwcem, dajmy to obniżenie składki zdrowotnej. Cóż, że to jest nieodpowiedzialne. Co będzie dalej? Co będzie dalej? Żeby te wszystkie problemy jakoś przykryć, wrzuca się takie tematy zastępcze. A kłótnia Giertycha z Kaczyńskim, a ukarajmy posłów PiSu za to, co tam wydzierali się w Sejmie. A zróbmy wrzutkę z tą uchwałą o bezpieczeństwie. Mówmy, że PiS, Konfederacja równa się Rosja, że oni działają, że na rzecz Putina, pożyteczni idioci Putina. Zabijmy całą opinię publiczną mało istotnymi sprawami, żeby ona nie pytała o te najważniejsze. Żeby oni nie pytali i nie rozliczali nas za to, że państwo nam się sypie. Tak to odczytuję, moi drodzy. I jeszcze bardziej jestem zniesmaczony tym, że Donald Tusk w mediach społecznościowych w momencie, w którym tak trudne decyzje na świecie są podejmowane, wrzuca sobie zdjęcie z wnuczkami z warszawskiego bistro. Śniadanko, no bo przecież zimno w sobotę. Ja rozumiem, że polityk też ma prawo do czasu wolnego, ale to jest gra na emocjach i to jest po prostu bardzo słabe w momencie, w którym jest tak trudno. Wszystkim obywatelom żyje się coraz gorzej. Rząd nie ma na to recepty, ale jedyne co potrafi, to wyzywać opozycję. Ale to się może zmienić. Wystarczy tylko, że wybierzemy innego prezydenta niż Rafał Trzaskowski.